Czy kiedykolwiek czułeś, że robisz wszystko dobrze, ale coś zawsze powstrzymuje cię od osiągnięcia swoich marzeń? To jak być w wyścigu, w którym zawsze jesteś o kilka kroków za innymi, nie wiedząc, co cię zatrzymuje. To uczucie bycia uwięzionym i niezdolnym do posunięcia się naprzód może być przerażające i frustrujące. Jestem Bob Proctor i wiem dokładnie, przez co przechodzisz, ponieważ widziałem ten problem u wielu osób i, oczywiście, sam go doświadczyłem. Wyobraź sobie, że szukasz mapy skarbów, ale robisz wszystko źle. Każdy błąd, który popełniasz, oddala cię od celu, a ty nawet nie dostrzegasz, co cię zatrzymuje. Te błędy są niewidoczne, ale bardzo rzeczywiste i mogą niszczyć twoje szanse na sukces, nawet gdy tego nie zauważasz. Nie rozpaczaj. Nie jesteś sam. Przez lata pracowałem z wieloma osobami, które również zmagały się z tymi ukrytymi błędami. W tym wideo ujawnię Ci 7 powszechnych błędów, które sabotują Twoje wysiłki i uniemożliwiają osiągnięcie celów. Odkryjesz, co Cię blokuje i jak naprawić te błędy, aby w końcu przyciągnąć wszystko, czego pragniesz. Wyobraź sobie ulgę i radość, gdy Twoje marzenia zaczynają się spełniać, gdy zaczniesz stosować odpowiednie rozwiązania. Nie pozwól, by te błędy dalej Cię blokowały. Zostań ze mną i dowiedz się, jak pokonać te przeszkody i przemienić swoje życie. Jeśli to wideo Ci pomaga, nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić lajka, podzielić się z tymi, którzy również potrzebują tej pomocy. Wiele osób już zmieniło swoje życie dzięki tym naukom. Spełniły marzenia, kupiły domy, nawet pokonały choroby, stosując prawo przyciągania. Twoja interakcja może być bodźcem, którego inni potrzebują, aby przemienić swoje życie. Zróbmy ten pierwszy krok razem i odblokujmy cały Twój potencjał. Negatywne myśli i ograniczające przekonania. Wyobraź sobie, że Twój umysł jest jak duży ogród. W tym ogrodzie wszystko, co zasiejesz, rośnie i przekształca się w piękne kwiaty lub chwasty, które tłumią wszystko wokół. Teraz pomyśl, że każde Twoje myślenie jest jak nasionko, które sadzisz w tym ogrodzie. Kiedy myślisz pozytywnie, na przykład zdam to lub jestem w stanie, sadzisz nasionka kwiatów, które będą rosły i upiększały twój ogród. Ale gdy myślisz, że coś jest zbyt trudne lub że nie jesteś wystarczająco dobry, to są złe nasiona. A to, co z nich wyrasta, to chwasty, które zaczynają dominować nad wszystkim. Wyobraź sobie, że próbujesz nauczyć się czegoś nowego, na przykład jazdy na rowerze. Jeśli będziesz ciągle powtarzać sobie, nigdy się nie uda, jestem zbyt niezdarny, to myślenie będzie rosło i stawało się coraz silniejsze, jak chwast, który szybko się rozprzestrzenia.
Co się dzieje? Nauka staje się jeszcze trudniejsza, ponieważ zamiast koncentrować się na praktyce, tkwić będziesz w przekonaniu, że ci się nie uda. Teraz wyobraź sobie, że decydujesz się zmienić zdanie i zaczynasz mówić sobie: może być trudno, ale dam radę, muszę tylko dalej próbować. To myślenie jest jak maleńkie nasionko kwiatu, które z czasem wyrośnie i zajmie miejsce chwastów. I gdy spojrzysz na swój ogród, zamiast widzieć mnóstwo złych roślin, zaczniesz dostrzegać piękne kwiaty, które są twoimi marzeniami i osiągnięciami. Prawda jest taka, że jeśli będziesz ciągle sadzić negatywne myśli i pozwalać ograniczającym przekonaniom rosnąć, będą one dominować nad całym przestrzenią. Ale jeśli zaczniesz sadzić pozytywne myśli i wierzyć w siebie, twój ogród wypełni się kwiatami, twoje pragnienia zaczną się spełniać. Więc za każdym razem, gdy pojawi się złe myślenie, pamiętaj, masz moc wyboru, co posadzisz w swoim ogrodzie. Wybieraj mądrze, a zobaczysz, jak życie może zakwitnąć w niesamowity sposób. Brak klarowności w intencjach. Wyobraź sobie, że planujesz wielką imprezę urodzinową. Jeśli nie masz jasnego pomysłu na to, jak ma wyglądać przyjęcie, jaki będzie motyw, gdzie się odbędzie i co będzie podawane do jedzenia, bardzo trudno jest wszystko zorganizować. Kończysz na tym, że gubisz się, kupujesz rzeczy, które nie pasują, a impreza może nie wyjść tak, jak sobie wyobrażałeś. Podobnie jest z twoimi pragnieniami i marzeniami. Jeśli nie masz jasnego pomysłu na to, czego chcesz, to jakbyś próbował zaplanować imprezę bez wiedzy o motywie. Kiedy nie wiesz dokładnie, czego pragniesz, trudno jest wszechświatowi wiedzieć, co ci dostarczyć. Pomyśl o prostym przykładzie. Jeśli chcesz dostać prezent, musisz powiedzieć dokładnie, czego chcesz. Jeśli mówisz tylko chcę prezent, możesz dostać coś, co nie ma dla ciebie większego sensu. Ale jeśli mówisz chcę książkę przygodową, twój przyjaciel wie dokładnie, czego szukać. Teraz wyobraź sobie, że chcesz osiągnąć cel, na przykład zdać egzamin lub znaleźć nową pracę. Jeśli myślisz tylko chcę być sukcesem, to jest trochę niejasne. Ale jeśli mówisz chcę zdać wszystkie przedmioty i znaleźć pracę, którą będę kochać, to jest dużo jaśniejsze i bardziej konkretne. Kiedy jasno określisz, czego pragniesz, dajesz wszechświatowi precyzyjną mapę, jak dotrzeć do ciebie. Wtedy dużo łatwiej jest znaleźć i osiągnąć to, czego chcesz. Więc następnym razem, gdy będziesz mieć pragnienie lub cel, zatrzymaj się i pomyśl, czy dokładnie wiem, czego chcę? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to czas na doprecyzowanie swoich intencji i stworzenie jaśniejszej mapy, aby twoje marzenia mogły się spełnić.
Niespójność między myśleniem a działaniem. Wyobraź sobie, że grasz w grę planszową, gdzie musisz podążać za ścieżką, aby dotrzeć do ostatecznej nagrody. Jeśli mówisz sobie, że chcesz wygrać grę, ale ciągle poruszasz się w niewłaściwym kierunku, nigdy nie osiągniesz nagrody. To jakby twoje słowa zmierzały w jednym kierunku, a twoje działania w innym i na końcu idziesz w niewłaściwym kierunku. Teraz zastosuj to do swojego życia. Załóżmy, że bardzo chcesz nauczyć się grać na gitarze. Myślisz, naprawdę chcę grać na gitarze i być świetnym muzykiem. Ale kiedy nadchodzi czas na ćwiczenia, zawsze znajdujesz wymówkę, by nie wziąć gitary i nie ćwiczyć. Twoje myśli i działania są w konflikcie, a to może uniemożliwić osiągnięcie celów. Pomyśl o historii pilota samolotu. Aby dotrzeć do właściwego celu, musi on śledzić bardzo konkretny plan lotu i stale dostosowywać kurs. Jeśli mówi, że chce lecieć do Paryża, ale plan lotu prowadzi do innego miasta, nigdy tam nie dotrze. Podobnie, jeśli twoje myśli mówią, że chcesz sukcesu, ale twoje działania zmierzają w przeciwnym kierunku, kończysz zagubiony w drodze. Aby osiągnąć to, czego pragniesz, ważne jest, aby twoje myśli i działania były zgodne. Jeśli naprawdę czegoś chcesz, musisz działać zgodnie z tym pragnieniem. Jeśli twoim celem jest przebiegnięcie maratonu, musisz regularnie trenować, a nie tylko marzyć o biegu. Jeśli chcesz znaleźć nową pracę, musisz wysyłać CV i przygotowywać się do rozmów kwalifikacyjnych, a nie tylko czekać, aż praca sama do ciebie przyjdzie. Kiedy dostosujesz swoje myśli do działań, droga do osiągnięcia celów stanie się dużo jaśniejsza. To jak podążanie za mapą, która dokładnie pokazuje, gdzie iść. Następnym razem, gdy będziesz mieć pragnienie lub cel, sprawdź, czy twoje myśli i działania zmierzają w tym samym kierunku. Jeśli nie, czas dostosować kurs, aby upewnić się, że dotrzesz do wymarzonego celu. Strach przed porażką lub sukcesem. Wyobraź sobie, że jesteś na progu wspinaczki na ogromną górę, a u jej podstawy czają się dwa rodzaje strachu. Strach przed porażką i strach przed sukcesem. Strach przed porażką mówi, co jeśli nie uda ci się dotrzeć na szczyt? Co jeśli będzie zbyt trudno? Z kolei strach przed sukcesem szepcze, co jeśli dotrzesz tam, a potem nie będziesz wiedział, co zrobić? Co jeśli wszystko zmieni? Te strachy są jak kotwice, które powstrzymują cię przed rozpoczęciem wspinaczki. Stoisz na dole, myśląc o strachach, zamiast zrobić pierwszy krok. Strach przed porażką sprawia, że czujesz się niepewnie i rezygnujesz, zanim jeszcze spróbujesz.
A strach przed sukcesem może powodować niepokój z powodu nowych zmian czy odpowiedzialności. Pomyśl o piłkarzu, który ma wykonać decydujący rzut karny w finale mistrzostw. Jeśli pozwoli się pochłonąć strachowi przed pomyłką, może nie trafić do bramki. Ale jeśli boi się również sukcesu i zostania gwiazdą meczu, może wahać się i nie oddać się całkowicie chwili. Idealnie jest zmierzyć się z tymi strachami i skupić się na tym, co naprawdę chcesz osiągnąć. Weźmy bardziej codzienny przykład. Wyobraź sobie, że myślisz o rozpoczęciu nowego projektu, jak założenie małego biznesu. Strach przed porażką może cię powstrzymać, myśląc, że się nie uda i stracisz pieniądze. Z drugiej strony, strach przed sukcesem może cię skłonić do zastanowienia się, czy będziesz w stanie poradzić sobie z nową odpowiedzialnością i uwagą, jaka przyjdzie z sukcesem. Te strachy mogą cię sparaliżować i powstrzymać przed zrobieniem pierwszego kroku. Aby przezwyciężyć te strachy, ważne jest, aby pamiętać, że sukces i porażka są tylko częścią drogi. Najważniejsze jest nauka z każdej doświadczenia, kontynuowanie postępu. Mierzenie się ze strachami i danie sobie szansy na próbę to klucz do dalszego rozwoju. Nie pozwól, aby strach przed porażką lub sukcesem powstrzymał cię przed rozpoczęciem swojej podróży. Zrób pierwszy krok. Przekonasz się, że to, co wydawało się dużą przeszkodą, jest tylko małą częścią drogi do sukcesu. Skupienie się na niedoborze, zamiast na obfitości. Wyobraź sobie, że jesteś na wielkim bankiecie z pełnym stołem pysznego jedzenia. Jeśli cały czas będziesz patrzeć na jedzenie, które nie jest przed tobą, jakbyś nigdy nie miał wystarczająco dużo, stracisz szansę na skorzystanie z tego, co masz w zasięgu ręki. To jest jak skupienie się na niedoborze. Koncentrujesz się na tym, czego brakuje, zamiast doceniać to, co już masz. Teraz pomyśl o przeciwnym przypadku. Jeśli zdecydujesz się skupić na tym, co jest na stole i cieszyć się każdym daniem, zaczniesz czuć się bardziej usatysfakcjonowany i szczęśliwy. Zauważysz, że jest dużo jedzenia i możesz wybierać to, co chcesz. To jest koncepcja obfitości. Uznanie i docenienie tego, co już masz, zamiast koncentrowania się na tym, czego brakuje. Wyobraź sobie historię Anny, która zawsze marzyła o nowym samochodzie. Zamiast cieszyć się z obecnego auta i dbać o nie, cały czas myśli o tym, jak nowy samochód rozwiąże wszystkie jej problemy. Anna skupia się tak bardzo na tym, czego jej brakuje, że nie potrafi docenić tego, co już ma i nie dostrzega możliwości wokół siebie. Pomyśl również o kimś, kto chce osiągnąć sukces w swojej karierze. Jeśli ta osoba myśli tylko o tym, jak jeszcze nie ma wymarzonego stanowiska czy uznania, może czuć się zniechęcona i nieszczęśliwa, mimo osiągnięć, które już zdobyła.
Ale jeśli zacznie doceniać i celebrować małe sukcesy w trakcie drogi, poczuje się bardziej spełniona i zmotywowana do dalszego działania. Klucz do zmiany tej perspektywy to zaczęcie dziękowania i doceniania tego, co już masz. Kiedy koncentrujesz się na obfitości, zaczynasz dostrzegać więcej możliwości i czuć się bardziej usatysfakcjonowany. Zamiast patrzeć na to, czego brakuje, spójrz na to, co już posiadasz i zobacz, jak może to rosnąć i się mnożyć. To jest sekret do przekształcenia swojego myślenia i otwarcia drzwi do jeszcze większej obfitości w twoim życiu. Więc następnym razem, gdy zauważysz, że skupiasz się na tym, czego ci brakuje, pamiętaj, aby zmienić fokus i świętować wszystko, co już masz. Zaskoczy cię ilość dobrych rzeczy, które zaczynają się pojawiać, gdy zaczynasz dostrzegać obfitość wokół siebie. Brak cierpliwości i rezygnacja zbyt wcześnie. Wyobraź sobie, że sadzisz drzewo w swoim ogrodzie. Sadzisz nasionko do ziemi, podlewasz je i dbasz o nie każdego dnia. Ale po zaledwie tygodniu zaczynasz być niespokojny i zniechęcony, ponieważ drzewo nie rośnie tak, jak się spodziewałeś. Rezygnujesz z jego pielęgnacji, a ono nigdy nie ma szansy stać się pięknym, dużym drzewem. Podobnie jest z twoimi celami i marzeniami. Często zaczynamy projekt lub marzenie z wielkim entuzjazmem, ale gdy rezultaty nie pojawiają się szybko, jesteśmy sfrustrowani i myślimy o rezygnacji. To tak, jakbyśmy oczekiwali, że drzewo urośnie z dnia na dzień, nie dając mu wystarczająco dużo czasu na rozwój. Weźmy przykład znany każdemu. Thomas Edison, wynalazca żarówki. Próbował tysiące razy, zanim w końcu stworzył działającą żarówkę. Gdyby Edison zrezygnował po pierwszych niepowodzeniach, nigdy nie mielibyśmy elektryczności, którą znamy dzisiaj. Miał cierpliwość i wytrwałość. To właśnie sprawiło, że jego marzenie stało się rzeczywistością. Pomyśl także o uczniu, który chce zdać trudny egzamin. Jeśli uczy się przez kilka tygodni i nie widzi natychmiastowej poprawy, może mieć ochotę zrezygnować. Ale jeśli będzie kontynuować naukę z cierpliwością i determinacją, zacznie dostrzegać wyniki swoich działań i ostatecznie osiągnie sukces. Cierpliwość jest jak czas, który dajesz drzewu, aby mogło rosnąć. Jeśli dbasz o swoje marzenie z oddaniem i nie rezygnujesz, gdy napotykasz trudności, dajesz mu czas i troskę potrzebne do rozkwitu. Następnym razem, gdy poczujesz chęć do rezygnacji, pamiętaj, że wielkie osiągnięcia często wymagają czasu. Zachowaj skupienie i cierpliwość, a zobaczysz, że twoje wysiłki będą warte zachodu.
Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw lajka. Twoje wsparcie jest kluczowe, abyśmy mogli nadal dostarczać wartościowe treści. Podziel się tym filmem z kimś, kto również może się z niego skorzystać i nie przegap polecanych filmów, które pojawią się następnie. Są one idealne, aby uzupełnić to, czego się tutaj nauczyłeś, pomóc Ci osiągnąć swoje marzenia. Nie pozwól, aby Twoje marzenia uciekły. Skorzystaj z tych zasobów i przekształć swoje życie już teraz.